Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what, say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what, say what you mean, say what you mean. And you'll get, get what you need, get what you need. What I do, what I do is try to give you more than words. When I say, when I say I quit, it's only 'cause it hurts.
Krystian, chodź jej ubrać buty!
We got play, we got places we can go to figure out what we've
Tak?
Ajaj!
done, what we need to do.
No na pewno nie zdążymy wybrać pieniędzy.
To jest tylko moment.
Ale mamy na dziesiątą. Zawsze, kiedy się spieszę, zawsze. Jakby inaczej, nie? Ale podobno z tym się czeka, aż wyschnie, żeby to tak jakby wykruszyć. Więc tak właśnie wychodzę z domu. Mam tu takie pasmo, które mi <laughs> ani w lewo, ani w prawo. Idealnie się układa z prawej strony, ale przez to mam tu nierówny przedziałek. No więc trudno, trudno, trudno. Wychodzimy. Nadia spała. Jezu, kto powiedział, że to zejdzie tak po prostu? I patrz, jak ja teraz wyglądam.
A co to zejdzie? W ogóle co to się stało?
No, upaćkałam się tuszem już na samym końcu. No i podobno najlepiej jest tego nie ruszać, tylko wiesz, że jak wyschnie, to samo tak jakby się pokruszy.
A to może nie wyschło?
Jak nie wyschło? Popatrz, jak ja wyglądam. Ałajcie. Bo ja to muszę zdrapać razem ze skórą.
Robisz sobie dziurę?
Tak. Jeszcze ci adres muszę dać, taki dokładny. Chociaż chyba pewnie wiesz, jak tam dojechać, nie? <laughs> Witajcie, kochani, w kolejnym filmie na tym kanale. Jak nagrywam dzień po dniu, to czuję się, jakbym nagrywała serial. <laughs> Że wy wszystko wiecie, co się działo w poprzednim odcinku. Yy, i, I właśnie tak, czekaj, muszę znaleźć ten adres. Jezu, aż mam, boli mnie tutaj. Jutro organizujemy Nadii urodzinki yy, i chyba nawet tak samo jesteśmy ubrani, w sensie, że jeśli chodzi o te kamizelki, jak rok temu, kiedy jechaliśmy po torta. I dzisiaj też jedziemy po... Po torta, chyba się nie mówi torta, chyba po tort, po prostu. Jedziemy po tort urodzinowy dla Nadii yy, po raz kolejny. To powiem, że miałam piec sama, chociaż nie, w tamtym roku nie miałam w ogóle w planach piec sama, bo robiłam wszystko inne. Już nawet w koszyku na Allegro miałam ozdoby wszystkie i w sumie to już prawie zamawiałam, ale przekalkulowałam. Yy, po tym jak mi przenieśli obronę, bo miałam się bronić tydzień wcześniej, a broniłam się wczoraj, no to uznałam, że nie ma szans, żebym ja brała się jeszcze za pieczenie yy, tortu i to mojego w sumie takiego drugiego w życiu, bo jeden kiedyś piekłam dla mojej wychowawczyni w szkole, to był hit. <laughs> Nikt nie chciał, więc ja upiekłam, a nigdy wcześniej nic nie piekłam, ale był zarąbisty. Yy, nawet tam dyrekcja go jadła i mnie bardzo chwalili, albo nie chcieli mi zrobić przykrości. I <laughs> no i uznałam, że po prostu nie dam rady upiec yy, dzień przed, yy, w dniu obrony właściwie jeszcze Biszkoptów, na drugi dzień mas i wszystkiego.
No tak. Ten tydzień był pod kątem nauki tylko tak naprawdę.
Tak, ja się wca- tak.
Siedziałaś i się uczyłaś.
Nawet w tym tygodniu nie było żadnego vloga nagranego, yy, bo no nie miałam, nie miałam czasu, nie miałam nawet co nagrywać, po prostu siedziałam z notatkami i się uczyłam. I jedziemy właśnie po kupiony tort przez yy, piecze nam pani, która piekła w tamtym roku i w ogóle to jestem jej tak ogromnie wdzięczna, bo tak troszeczkę na ostatnią chwilę do niej napisałam yy, i, i po prostu chyba ze względu na to, że jesteśmy jej klientką z tamtego roku, tak, to się zgodziła, bo no powiedziała, że no nie ma już terminu, więc nie róbcie tak, to jest bardzo nie fair.
I że dla Nadusi to zrobi.
<laughs> Także bardzo dziękuję i jestem przekonana, że będzie piękny. Tak, tak patrzę teraz w podglądzie, to to się strasznie gryzie ze sobą. To z tym.
The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what, what's going on? Don't waste your time being all alone. Say what.
Jest.
Chcesz zobaczyć?
Bardzo chcę.
Pokazujemy jej od razu, czy nie?
Nie, jej nie.
Poczekaj. A.
A tak z boku, o ja.
Czekaj. Nie, nie otworzę chyba tego tak. Nie! Nie! Żeby nie spadł.
O ja!
Boski, nie?
Cudowny.
O to chodziło, żeby był dziewczęcy z bingiem. No bo te wszystkie bingowe torty są takie zielone. Takie, takie chłopięce strasznie, nie?
Takie trochę wręcz chłopięce.
Ja tak właśnie do niej piszę, kurczę, że chciałabym z bingiem, ale coś takiego bardziej dziewczęcego. Mówię, zrobimy, zrobimy.
I zrobiła.
Tak ja, tak ja tak naprawdę nie wiedziałam, jak ten tort będzie wyglądał.
Popatrz, jak jest podpisany. Aguś. Aguś dziesiąta.
<laughs> Ja nie mam imienia i nazwiska, ja jestem Aguś.
Aguś.
O, to mu się nic nie stanie.
Jest na równiutko, nie? Bos.
A mogę siadać z przodu?
Co tam masz, bułę?
Masz bułę? Z przodu sobie usiądę i jedziemy do sklepu.
Na zakupy.
Dobra?
Mam wózek, tak jak chciałaś.
Jezu, położyłam sobie tutaj y, na, na di mokry, mokrą chusteczkę, tą co ścierałam ten. Mam tu całe takie mokre, jakbym się zasikała.
Mmm, niezbyt przyjemnie.
Całe tak tu.
Ale chyba nawet nie widać. Nie widać.
Nie, widać?
Troszeczkę.
Faktycznie widać.
Może się faktycznie zasikałaś.
Nie, jeszcze nie mam problemu z nietrzymaniem moczu.
<laughs>
Jeszcze. Ale to jest bardzo małe moim zdaniem. To jest za małe. Bo w planie mamy zrobić jutro y, lasagne na gorące danie.
Faktycznie jest małe.
Mamy tylko jedno naczynie, potrzebujemy dwa.
A babcia ma takie duże i to było fajne.
No to co, Auchan jeszcze.
Auchan, no.
Dla nas byłoby idealne.
Takie prywatnie.
No, ale za małe, no. To Auchan.
Auchan.
I drogie to jest, powiem ci.
No wyda- zobaczysz w Auchan cenę albo gdzie indziej. Tu jest naprawdę tanio.
Wiem. Chodź na dół, świeczki jeszcze kupimy, bo Nadia się wczoraj złościła, że kupiliśmy jej takie, co się nie da zdmuchnąć. Myśleliśmy, że się będzie cieszyć. No, a jednak...
Przez trzy pierwsze razy się cieszyła, za czwartym razem już była irytacja, dlaczego się, że jej nie wychodzi.
Tak, a potem jej było przykro chyba, taka, taka irytacja, że jej, no, że się jej nie udaje, więc kupujemy zwykłe dzisiaj. Podobno jakieś takie bardzo słynne, bardzo y, fajne, znaczy tą pastę kojarzę, wszyscy ją używają, wszyscy zachwylają.
No idę. A tu widzę, że obok jest jeszcze taki płyn uniwersalny. Będziemy sprzątać. Nie wiem, podobno hit, więc więc musimy przetestować.
A ja takie znalazłem za dwa siedemdziesiąt.
Popatrz, tu są konkrety. Taki. Ale to jest chyba to, czego szukamy.
Nie, tutaj.
Nie tutaj?
osiemdziesiąt złotych.
Tych łyżek nigdy w szafie, w szufladzie w sumie za dużo. One są tak genialne, że ja nawet czasem ich używam zamiast kopystki przy Thermomixie do wszystkiego przewracania na patelni, mieszania. Rewelacyjne są.
Wy...
Wybierasz?
Tak, chyba to jest ładniejsze. W sensie nie uszczerbane, bo...
A, taki malutki okaz na sałatkę.
Jezu, jakie to jest wielkie.
A ciut mniejsza? Nie no, ale serio, jest mniejsza? Jest tam, patrz, tam.
Są, są, są. To jest taka dość zgrabna. Znaczy przy tej to każda jest zgrabna.
No, weź, weź tą. Mogłam wziąć ten y, wózek taki duży, a nie dwa koszyki.
A to że... Wiesz co? Obrócimy jeszcze tę przykrywkę, będzie trochę więcej miejsca.
Kombinujemy, a nie musielibyśmy. Tak wygląda e, sytuacja w jednym sklepie. Teraz jedziemy jeszcze do takiego mięsnego kupić świeże wędliny.
Say what you mean, and you'll get, get what you need, get what you need. What I do, what I do is try to give you more.
Co jest?
To wózek idzie wtedy.
<laughs> No faktycznie. A tak się zastanawiam, co się tak zatrzymałeś nagle.
Dobra, pakuj na i najpierw wózek, resztę dopcham.
No. Raz, dwa, trzy. Opa! Wróciliśmy do domu, wypiliśmy kawę. Ja troszkę musiałam popracować, bo, bo się fajna oferta kończy i ludzie się zaczynają odzywać i biorę się w końcu za jakąś robotę urodzinową. To nie jest totalnie porównywalna impreza z imprezą z tamtego roku, więc nie ma tutaj takiego y, ciśnienia, nie ma tych deserków i tak dalej, i tak dalej. No ale coś przygotować trzeba. Dużo rzeczy będę przygotowywać też jutro, bo na przykład chcę, żeby chleb był całkowicie świeży. Yy, tak samo tą lasagne będę robić jutro, żeby było wiadomo na świeżo. Tu mamy spód już do sernika, przerzucamy i spód już będzie.
When I say, when I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got play, we got play.
Pastę przyniosłaś, dziękuję! Taba do łazienki. Nadia mi zakupy rozpakowuje, przynosi mi wszystko za koleją.
Masz.
Dziękuję! Brawo!
Baba Julius.
Brawo, córuś, tak! Brawo, córuś!
We can go to figure out what we've done, what we need, what to do.
Tadam! Przekładamy na y, spód, który właśnie idę wyjąć z piekarnika. O, za dwie minutki. I sernik do piekarnika będzie gotowy.
I got you, I got you, I got you.
Zaczęłam robić sałatkę. Tu przygotowałam sobie już fileta z kurczaka na jutrzejszą lasagne, żeby jutro już tylko wyrzucić do gotowania, a właściwie do podsmażania. Tutaj mam usmażonego już fileta do sałatek. Robię dwie takie misy sałatki i kupiłam składniki na sałatkę, tak wiecie, z głowy. A potem przeszukałam internet i znalazłam przepis, którego yy, chciałam, z którego chciałam tą sałatkę zrobić. I się okazuje, że, że to nie te składniki, które chciałam. Pekińska nie jest potrzebna, za to potrzebny jest ser żółty, którego nie mam. Więc teraz się zastanawiam po prostu i chyba będę kombinować. No z tego, co jest, nie? Sałatka jest, yy, się tym charakteryzuje, że co byśmy nie wrzucili, to będzie dobre.
Sunset slow, hey, you know you should stay for the night. What you think, one more drink while we sit by the bonfire. 'Cause this might be love, it's a feeling that I can't get rid of.
Co tu jest? Nadia! Nadia! Nadia patrzy, jak mama robi sałatkę z tatą.
So just take my hand, 'cause you know I don't wanna play pretend. Stay with me, take a chance, baby, roll the dice. Gotta give me some love, 'cause when I'm with you, I'm in paradise. You know how to make
Pędzle też już umyte, ja tak naprawdę robię makijaż czterema pędzlami, plus gąbeczka do podkładu.
me feel alive. Gotta give me some love, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah.
Już magiczna gąbka lepiej daje radę niż ta pasta. Poza tym miałam tyle fajnych środków do sprzątania, zachciało mi się jeszcze kolejnej testować. Będziesz myć? Dzisiaj, kochanie, nie, bo dzisiaj już jesteś wykąpana, suchutka, czyściutka, okej? Innym razem. Jak będziesz jeszcze kiedyś przed kąpaniem, to wtedy ci dam, okej?
Tam.
Wtedy ci dam.
Nie się bać.
Nie chcesz spać? A jutro masz urodzinki.
I need you, what to do? I can't help that I want you. We got the moonlight shining bright as we drive down the avenue.
Sałatki oczywiście są gotowe, wyglądają w ten sposób. Są dwie takie same misy.
'Cause this might be love
Witajcie kolejnego dnia. Ja się wam nawet jeszcze nie pokazuję, bo jestem w piżamie i bluzie, bo mi zimno. Krystian tu już zrobił y, ciasto na dwa chleby w jednym i drugim naczyniu sobie tam wzrosną. Ja przełożę teraz sernik na mm, taki spód, chyba z tortu z tamtego roku, z tego co pamiętam.
that I can't get rid of. So just take my hand, I wanna be with you until the end.
Co, pokroić go całego, nie?
Stay With me, take a chance.
Wróciliśmy właśnie z kościoła i bierzemy się już poważnie za działanie, bo za dwie i pół godzinki mają być goście, czyli idealnie tyle, co będzie robić się lasagna, nie Nadusia? Będę robić dwie lasagne i się zastanawiam, czy uda mi się to wszystko zrobić za jednym razem, czy muszę robić całkowicie wszystko osobno, że pieczenie mięsa osobno na przykład i tak dalej, i tak dalej. Nie, panieneczko? Krystian tu nastawia wszystkie szklanki i kieliszki do zmywarki, żeby były takie błyszcz, takie wypolerowane.
Spole takie...
O, właśnie.
Dokładnie. Z połyskiem.
Patrz! Ta...
Tatu, patrz.
Tatu, patrz!
Widzę, kochanie.
Kto ma dzisiaj urodziny?
Niania.
Nadia!
Ja, ja, ja.
Nadia je serek, tak?
The dice, gotta give me some love, cause when I'm with you, I'm in paradise. You know how to make me feel alive. Gotta give me some love, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah. You gotta give me some love, nah, nah, nah. Gotta give me some love, nah, nah, nah.
Bałam się właśnie, że będzie...
Że przesadzę, nie?
Tak, że szczeli.
Chociaż jeszcze troszkę mogę.
Co to?
Taki miękki jest.
Lata.
Lights flash in the dark. I know you're coming back, aiming at my heart. And these things never come from me easily, no. But now I think I'm ready. I think I'm ready, ready. Emotions repeating, though it's been so long. I know what you're thinking, I know. I wanna spend all our time now, for better or worse. I know the past is gone, and now you're all I want. 'Cause I would give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up, give it all up, give it all up. I would give it all up, give it all up, give it all up for you. I would give it all up, give it all up, give it all up. I would.
Co ty to bierzesz, oliwkę? Standardowo. Zanosimy do pokoju. Jakoś tak wyszło, że po raz kolejny yy, zrobimy większe przyjęcie niż planowaliśmy, czyli zaprosiliśmy gości na kawę i tort, a przychodzą na gorące danie, na mm, galaretki, na ciasto, na mnóstwo <laughs> przekąsek. Wszystko już jest przygotowane tak naprawdę. Ja kończę lasagne, wrzucam do piekarnika i powinna być idealnie gotowa, jak goście przyjdą, bo tak naprawdę to w sumie od lasagne zaczynamy. Nadii już przygotowałam ubranka, ja chyba ubieram ten sam kombinezon, taki krótki W którym byłam ostatnio na randce. Nie mam pomysłu na nic innego. O, za, za długie.
Bierzemy jakieś świeczki, żeby komodę przydekorować tam, gdzie jest lustro.
Nie wiem, czy tam świeczki są potrzebne.
A nawet naszego wrzosa.
Lasagne kończę. Aha, wrzosa takiego ten, dobra.
Choćby nawet, no tak...
No to to bardziej, no. Sztućce się wymyły. Mamy wszystkie naczynia czyste, ale zamiast je polerować, to wrzucamy do zmywarki na trzydzieści minut. Aha, to miało być dwie trzecie sosu. Ale jestem udana. Trudno, no co poradzisz, no. Przecież nie podniosę makaronu.
Daj spokój.
czterdzieści minut, trzydzieści czterdzieści minut. Idealnie moim zdaniem. Patrz, o, jest trzydzieści dwie minuty. Stylizacja Nadii prezentuje się następująco. Taki bodziak z falbankami. Do tego jest taki, nie wiem jak to nawet nazwać. To jest taka ala spódnica na szelkach, ale tutaj ma zapięcie pomiędzy. I do tego podkolanóweczki, jakieś spineczki jeszcze jej znajdę i myślę, że całkiem fajnie. Zdjęcie w tym ma na Instagramie, tylko że inne body. A ja jestem w tym takim kombinezonie. Jeszcze sobie włosy rozpuszczę, muszę je jeszcze rozczesać. I końcóweczka. Czekamy na gości i tak naprawdę wszystko gotowe. Chleby upieczone, Krystian właśnie kroi. Ja jeszcze tylko dam bitą śmietanę na galaretki i, i zaczynamy.
Tak.
No i super. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. A kto? Nadia! Nadia! Dawaj, nie wstydź się!
Dmuchaj!
Dmuchaj, umiesz dmuchać!
Dmuchaj!
Dmuchaj, tu.
Dmuchnij!
Dmuchaj.
Jeszcze raz.
Prawie!
Jeszcze raz.
No, ona umie!
Dajesz.
Dawaj, raz. Brawo! Brawo! Brawo, pięknie! Super! Lisa, Nunu! Bing jest.
Ja tak w moim przypadku nie ryzykuję.
No, możesz się napatrzyć, bo za chwileczkę kroimy, wiesz?
Daniel, możesz to brać, tam ktoś jeszcze kwiatkowi też.
No, ładny? Ładny tort?
Nóż.
Nóż? Tak, nożem będziemy kroić, tak. Podoba ci się, bo musimy go rozkroić.
Podaj.
Tak.
Tak, dobra.
Nóż.
Aga.
Nóż.
Czekaj.
Tam, tacie daj. Daj.
Tak, gdzie to dać?
Tatusiu.
To zbij i nożem będziemy kroić, tak? Tak, możesz sobie pooglądać jeszcze tutaj, żebyś się nacieszyła, bo to dla ciebie.
Co tu się...